Gospodarka, infrastruktura to za nami. Pierwsza tura pytań, były to trzy pytania, w każdej turze są zresztą trzy. Kolejny dział to oświata. Pierwsze pytanie, jakie chcemy Państwu zadać właśnie w tym dziale, to w jaki sposób chce Pan, to do Pana jednego i drugiego skierowane oczywiście, doprowadzić do powstania czy powstawania żłobków i zwiększenia liczby miejsc w przedszkolach w mieście Sieradzu?
Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o oświatę, dobrze byłoby, żeby powiedzieć o całości. Mamy w Sieradzu 7 szkół podstawowych, 3 gimnazja, mam na myśli tutaj o miejskich szkołach, no i 7 przedszkoli. Nie we wszystkich szkołach są żłobki, natomiast trochę liczb. Jeszcze 4 lata temu w przedszkolach sieradzkich było 1000 dzieci. W ciągu tych 4 lat zbudowaliśmy już grupy, kilka, 5 grup, co spowodowało, że jest w tej chwili tych dzieci 1100. Co to świadczy? O czym to świadczy? To świadczy o tym, że powoli wyczerpuje się taka stara szkoła babci. Szkoda, bo sam byłem wychowywany przez babcię. No ale wyczerpuje się, babcie w tej chwili wyjeżdżają na wczasy, za granicę również i tymi dziećmi trzeba się zająć. Z funduszy unijnych również stworzyliśmy 2 oddziały. Ta praca cały czas trwa i mam nadzieję, że w przyszłości również to będzie przyczynek do tego, żeby tworzyć następne oddziały.
Pół minuty.
Jeżeli chodzi o te dzieci, które nie mogły być przyjęte do przedszkoli, stworzyliśmy również z pieniędzy unijnych, bardzo dobrze, takie oddziały popołudniowe i dzięki temu we wszystkich przedszkolach takie dzieci można przyprowadzać i mogą one się przygotowywać do życia dorosłego.
Poprosimy pana Mirosława Owczarka.
No, nie zgodzę się tutaj z panem prezydentem, ponieważ formuła babci według mnie nigdy się nie wyczerpie i oby ona trwała jak najdłużej. Natomiast jeżeli chodzi o dzieciaki, to w tej chwili szkoły, przedszkola to 60% subwencji, jeżeli chodzi o oświatę w mieście. Tyle dostajemy, resztę miasto musi wspomagać zarówno szkoły, gimnazja, jak i przedszkola. Uważam, że czeka nas bardzo ciężki problem, ponieważ przez najbliższe kilka lat dzieci w szkołach podstawowych ubędzie i to dość znacznie. Dlatego trzeba będzie pomyśleć o tym, jak tym dzieciakom zabezpieczyć dalszy byt. Klaty oczywiście trzeba zmniejszyć trochę klasy, to będzie z pożytkiem dla tych dzieciaków, bo po prostu nauczyciele do nich bardziej dotrą. Natomiast jeżeli chodzi o przedszkola, oprócz pomocy miasta, prezydenta, uważam, że trzeba będzie bardzo uważnie przyjrzeć się problemom, który dostrzegł już rząd i to nie jeden, ale dwa ostatnie, które mówią o tym, ażeby coraz częściej zwracać uwagę na tak zwane placówki prywatne, które zakładają przedszkola w blokach, w mieszkaniach lub w kilku mieszkaniach. Jest to jakaś szansa dla dzieci, które nigdzie nie będą mogły się znaleźć, ponieważ przedszkoli tutaj nie mamy. Niedawno zwróciła się do mnie grupa mieszkańców Woźnik. Mówi, że kompletnie nie ma tam pomieszczenia, gdzie można by było te dzieciaki umieścić. Pamiętam szkołę, którą żeśmy w Woźnikach musieli sprzedawać, gdzie część radnych optowała za tym, żeby powstało tam przedszkole. Niestety ówczesna władza nie zgodziła się na to i przedszkole nie powstało, budynek został sprzedany. A szkoda, bo trzeba myśleć perspektywicznie, planować i to wszystko, i z tym wszystkim wychodzić naprzeciw.
10 sekund.
Nie wiem, do którego pana marszałka pan prezydent się zwracał, bo w tej chwili nie wiadomo, kto nim będzie. No ale w każdym razie dobra chęć jest zawsze opłacalna.
Przekroczył pan czas o 10 sekund.
Drugie pytanie w tym dziale dotyczy bezpieczeństwa. Jaki jest pomysł obu panów na to, żeby poprawić bezpieczeństwo w szkołach, bo wiadomo, że przede wszystkim w gimnazjach jest naprawdę poważny problem, jeśli chodzi o przemoc wśród uczniów. Prosimy pana Mirosława.
Przemoc wśród uczniów. Szanowni Państwo, dawno zauważyłem, że rola nauczyciela jest bardzo niewdzięczna i coraz bardziej niewdzięczna. Nauczyciel traci autorytet, dyrektor, rodzic. Uważam, że ażeby zapewnić bezpieczeństwo dzieciakom w szkole, musimy wzmóc autorytet nauczyciela. To nie ulega wątpliwości. Oczywiście jest to bardziej długofalowe, bo do tego nad tym powinien pochylić się również rząd, ale miasta powinny w tym kierunku naciskać. Myślę, że bardzo dobra, od wielu lat zresztą powtarzalna przeze mnie formuła mówiąca o tym, że rodzice muszą ściśle współpracować z nauczycielami i odwrotnie. Nauczyciel też musi zejść z piedestału jak gdyby i potraktować rodziców poważnie i rodzice nauczyciela. Nauczyciel to nie wyrobnik, to człowiek, który pracuje i oddaje się tej szkole. Ja chciałbym, żeby on się oddawał tej szkole tak, jak to było kiedyś, że dzieci, które były w szkole, były otoczone opieką i odwrotnie.
Pół minuty.
Dzieci, które nie wywiązywały się ze swoich obowiązków, były natychmiast karcone, nie mówię fizycznie, ale upominaniami nie tylko przez nauczyciela, ale również przez rodzica. Współpraca i jeszcze raz współpraca.
Dziękuję, zostało panu 10 sekund. Zmieścił się pan.
Uważam, że bezpieczeństwo trzeba traktować dużo szerzej niż się do tego przyzwyczailiśmy. Nie potrzeba żadnych kamer lub no, są na pewno niewystarczające. Nie chodzi tutaj o środki jakiejś przymusu, dyscypliny, wręcz przeciwnie. Moim zdaniem dziecko zmęczone to dziecko spokojne. W związku z tym trzeba w pierwszej kolejności dzieciom i młodzieży zabezpieczać czas wolny. Trzeba im stwarzać warunki do tego, żeby mogli uprawiać sport, do tego, żeby mogli się wyszaleć, do tego, żeby mogli wysłuchać dobrej muzyki. Do tego trzeba wszystko im to zorganizować. Między innymi to robimy w tej chwili. Między innymi przy szkole podstawowej nr 4 piękny obiekt sportowy został wbudowany, Orlik, buduje się taki podobny przy gimnazjum nr 3, o wielu jeszcze obiektach sportowych można by było mówić, ale to są przykłady na to, w jaki sposób można wykorzystywać potencjał dzieci, środki i fundusze Unii Europejskiej właśnie po to, żebyśmy my wszyscy się czuli bezpiecznie. Drodzy Państwo, nie wiem, czy wiecie, ale do godziny 22 na Orliku w Sieradzu jest światło włączone i grają dzieci i młodzież, również dorośli. Co to znaczy? Że takich obiektów ciągle jest za mało i że takie obiekty trzeba cały czas budować. Trzeba dużo rozmawiać. Rozmawiać, rozmawiać i rozmawiać. I najlepsza droga to przez wychowanie. W tym roku uczestniczyłem w takiej debacie o narkomanii z gimnazjalistami. Pełny teatr, całkiem dobra dyskusja i naprawdę na wysokim poziomie z młodzieżą. Trzeba do niej docierać, trzeba tworzyć programy, które później są realizowane. Trzeba te tematy wszystkie im przybliżać. Część tych problemów bierze się z niewiedzy, zarówno wśród dzieci i młodzieży, jak i dorosłych.
Pół minuty.
Chciałbym to kontynuować. Mamy przyjęty program, który dla młodzieży specjalny. Mamy specjalne stypendia dla dzieci i młodzieży, dla tych specjalnie uzdolnionych. To jest droga. Wychowanie, edukacja i zabezpieczenia czasu wolnego.
Dziękuję. Również ma pan 10 sekund.
I ostatnie pytanie z tego działu, już nie dotyczące tych maluczkich, a osób, które się nimi zajmują na co dzień właśnie w placówkach oświatowych. Czy potrafi pan, oczywiście jeden i drugi, zapewnić wyższe wynagrodzenia i nauczycielom, i pracownikom oświaty, tym pozostałym? Pan Jacek Walczak.
Jeżeli chodzi o sposób finansowania oświaty, to może nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale są tak zwane subwencje. To są środki przeznaczane bezpośrednio z budżetu państwa i przekazywane na jedno dziecko do samorządów. I taka subwencja w Sieradzu to jest 3700 zł na jedno dziecko i taka subwencja spływa do kasy miasta. Natomiast miasto wydaje w tej chwili ponad 5,5 tysiąca złotych, blisko 6 tysięcy złotych na każde dziecko. Co to znaczy? To znaczy, że prawie drugie tyle, około 40% musimy dodać i pomniejszamy właśnie przez to inne wydatki, między innymi inwestycje. Ale uważam, że tak robić trzeba. Trzeba oświatę dofinansować. No w końcu To są nasi następcy, to są ci, którzy dzięki swojej edukacji będą w stanie dobrze się wykształcić i później pracować na nasze emerytury, na naszą przyszłość dla Sieradza i dla Polski. Jeżeli chodzi o wynagrodzenia, o to zadbał rząd. Są te wynagrodzenia wpisane i podwyżki dla nauczycieli wpisane w ustawę budżetową, następną również. Do miasta należy, do mnie i do radnych Rady Miejskiej znalezienia środków, aby to były środki wystarczające. W budżecie miasta takie pieniądze są, nauczyciele mogą czuć się zupełnie bezpiecznie, ponieważ te pieniądze znajdą się. Jeżeli chodzi o tych pracowników, a ich ponad, nauczycieli w Sieradzu jest około 400, a około 200 jest tych pracowników, którzy są zatrudnieni w szkołach, w przedszkolach, ale nie są nauczycielami.
Pół minuty.
I tym możemy pomagać w ten sposób, żeby z własnego budżetu pieniądze wypłacać. W tym roku dla tych właśnie pracowników dwa razy poszły nagrody, ponieważ nie chcieliśmy, ja nie wiedząc, jakie środki będą na przyszły rok, nie mogłem w pełni zaspokoić ich potrzeb. Mam tego świadomość. Chciałbym ich zapewnić, że środki, o ile tylko będą, będą przeznaczane na ich wynagrodzenia. Tak jak obiecałem, tak robię.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy teraz do ostatniego bloku tematycznego.
Jeszcze pan Owczarek na ten.
Przepraszam, przepraszam.
Pani uznała, że pan prezydent już wyczerpująco wyjaśnił wszystko, więc mówi pan, niepotrzebnie będzie pan Owczarek o tym mówił. Oczywiście pracownicy oświaty, mówię tutaj nauczycielach, dostali podwyżki od rządu, ale to nie tak skwapliwie rząd im te podwyżki dał, tylko oni sobie je wywalczyli, panie prezydencie. To tak na marginesie. Natomiast zły, opłacany pracownik, obojętnie jak kim on by nie był, będzie zawsze złym pracownikiem. Szczególnie pracownik, który pracuje i kształci nasze dzieci. To niewątpliwie. Uważam, że to nie tylko rola miasta, szczególnie miasta Sieradza, który nie jest miastem bogatym. Ja jestem realistą i wiem, że bez pomocy państwa, jeżeli chodzi o subwencje na pensje dla nauczycieli, tego problemu tak łatwo nie rozwiążemy. Ten problem będzie narastał. Państwo musi pochylić się nad wykształceniem naszych dzieci. Słabo opłacany nauczyciel to słabo wykształcone dzieci. To jest już udowodnione. Szanowni Państwo, jeżeli będziemy zawód nauczyciela traktować tylko od czasu do czasu, wtedy, kiedy robi się o nim głośno i wtedy, kiedy nauczyciele domagają się pieniędzy, żeby jakoś godnie żyć, to ten problem będzie narastał. Jest to problem ogólnokrajowy i uważam, że oświata jest bardzo źle opłacanym zawodem. Nad tym problemem musi pochylić się nie tylko samorząd, ale również, a przede wszystkim rząd.
Pół minuty.
Dziękuję bardzo. Zostało panu jeszcze 15 sekund. Przepraszam za moją wcześniejszą wpadkę.